Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować klawiaturę dla graczy Delux T15S. Możecie ją kupić w sklepie Hard-PC, linka znajdziecie w opisie tego filmiku. Nie będę Was zanudzał tym, co jest na opakowaniu, także przejdziemy od razu do konkretu. Wyjmiemy sobie klawiaturę z opakowania, a później przyjrzymy jej się troszkę bliżej. W pudełku poza klawiaturą oczywiście znajdziemy instrukcję obsługi, jak i również płytkę ze sterownikami, dokładnie z softem do programowania przycisków, ale o tym będzie troszkę później. Sama klawiatura posiada rączkę bardzo wygodną do jej przenoszenia. To się przyda na przykład na takich imprezach jak LAN party. Przyciski wszystkie, które służą do gier, łącznie z przyciskami makro, są koloru czerwonego. I zanim przejdziemy do omówienia tutaj całego rozłożenia przycisków, jakie te przyciski na klawiaturze znajdziemy, powiem Wam kilka ciekawych rzeczy. Między innymi klawiatura ta odporna jest na przypadkowe zalanie płynem, ponieważ posiada specjalnie wycięte otwory, którymi ten płyn powinien sobie wylecieć i nie powinien spowodować uszkodzenia klawiatury. Do tego dwie nóżki do zmiany kąta nachylenia, jak i również cztery nóżki gumowane antypoślizgowe. Kabel 1,6 metra, gruby, pozłacana końcówka USB i na rogach klawiatury znajdziemy dwa wejścia USB, czyli klawiatura ma wbudowany hub USB. Teraz pozwólcie, że omówimy sobie rozkład klawiszy. Mimo iż jest to klawiatura przeznaczona dla graczy, nie zabrakło przycisków multimedialnych. Wiadomo, że na komputerze nie tylko gramy, ale również czasem obejrzymy jakiś film czy posłuchamy muzyki, także te przyciski, te klawisze się przydadzą. Jest do nich bardzo łatwy dostęp. Dalej, przyciski do zmiany między profilami. Do trzech profili możecie sobie sami zaprogramować według Waszych potrzeb i w momencie, kiedy włączacie dany profil, ten przycisk podświetlany jest na czerwono. Dalej przycisk do uśpienia komputera i bardzo ważny przycisk blokady Windowsa. O co chodzi? Załóżmy, że gracie na przykład Battlefielda, jest gorąca akcja, oczywiście mówię o grze multiplayer i przypadkowo w ferworze walki wciskacie przycisk Windows, wywala Was do pulpitu. No oczywiście frustracja i po akcji, akcja stracona. Dzięki temu przyciskowi będzie to niemożliwe, czyli blokujemy ten przycisk i nawet jak go wciśniecie, nic się nie stanie. Dalej, wyświetlacz LED, na nim między innymi pojawi się właśnie ikonka czerwona, ikonka tego przycisku blokady Windowsa, numlocka, jak i również caps locka, także wiecie, że te przyciski są akurat włączone. Wspomnę jeszcze raz o dwóch wejściach USB, to się przyda do transferu danych na przykład z pendrive'a. Bardzo fajny i łatwy dostęp do nich. Klawiatura numeryczna również dla mnie plus, bo jak mówię, nie używamy komputera tylko i wyłącznie do gier, a ja tej klawiatury numerycznej używam bardzo, bardzo często, także akurat pod moim kątem jest to sporym plusem.
Przypomnę tylko, że przyciski, które używamy do gier, są oznaczone, znaczy są koloru czerwonego i mamy 10 przycisków makro, czyli 10 makro możemy sobie zaprogramować między innymi dzięki softowi dołączonemu do tej klawiatury, który jest zresztą w języku polskim. Za chwilę do tego softu przejdziemy. Same klawisze, posłuchajcie, jak pracują. Naprawdę dość cicho. I co też również tutaj mi się podoba, to to, że w momencie, kiedy mamy palce na tych klawiszach głównych do grania WASD, nie musimy ich zdejmować tutaj z tych klawiszy i palcem tym małym dosięgniemy do większości przycisków makro. Także również to jest dla mnie sporym plusem. Teraz pozwólcie, że omówimy sobie króciutko software, a na koniec będzie podsumowanie.
Soft dołączony do klawiatury naprawdę jest bardzo prosty i intuicyjny w obsłudze. Po lewej stronie możemy programować sobie przyciski G, czyli możemy przypisać na przykład sobie makra, ale nie tylko, bo również i inne funkcje, także opcji wyboru jest sporo. Dalej u góry, jak mówiłem wcześniej, możliwość zaprogramowania do trzech profili M1, M2, M3 i każdy pojedynczy przycisk na klawiaturze jest programowalny, możecie sobie go zmieniać, tutaj nie ma najmniejszego problemu. W każdej chwili oczywiście powrót do ustawień domyślnych, gdybyście się rozmyślili, czy coś tam, no nie wiem, popełnić jakiś błąd. Także jak mówię, bardzo prosty i intuicyjny w obsłudze program. Teraz zapraszam Was już na kilka słów podsumowania.
Za klawiaturę przyjdzie Wam zapłacić około 115 zł i za te pieniądze dostaniecie naprawdę sporo. Przede wszystkim fajny design, oczywiście jest to kwestia gustu, dobra jakość wykonania. Na wyróżnienie zasługują tutaj aż 10 przycisków makro, 3 profile, które możecie sobie stworzyć pod własne potrzeby, soft dołączony do klawiatury w języku polskim, to też za to jest spory plus ode mnie, hub USB, dwa wejścia USB do podłączenia na przykład dysku zewnętrznego, czy też na przykład pendrive'a do szybkiego transferu danych, przyciski multimedialne z bardzo łatwym dostępem do nich, przycisk blokady Windowsa, czyli tego klawisza Windows. Mnie niejednokrotnie zdarzyło się go wcisnąć w czasie rozgrywki multiplayer i wiadomo, wtedy człowiek zadowolony zbytnio <laughs> nie jest. Do tego fajna opcja przed zalaniem, tutaj przypadkowym zalaniem klawiatury. Oczywiście tego nie sprawdzałem, sprawdzał nie będę, natomiast to powinno zapobiec uszkodzeniu klawiatury. Moim zdaniem naprawdę bardzo fajny produkt, ja go mogę szczerze polecić. Ode mnie to jest tyle, bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu. Hej!